No to wyruszamy w teren, w teren naszego pięknego regionu oczywiście. Co prawda Noc Muzeów przypada na osiemnastego maja i już jest za nami, ale niektóre instytucje kultury organizowały ją także później. Tak było w przypadku Izby Regionalnej w Wożuczynie, która jeszcze wczoraj do godzin wieczornych była otwarta dla zwiedzających.
Izba Regionalna w Wożuczynie powstała w dwa tysiące dwunastym roku. Stowarzyszenie Miłośników Wożuczyna i okolic gromadzi tu pamiątki historyczne związane z regionem.
No emeryci też się przyczyniali do tego, że zostawili dużo. Tam cukrownia też sporo rzeczy zostało, jakichś dokumentów. No i takie starocie różne, co, co się dało, to się zbierało.
W Izbie Regionalnej można obejrzeć unikatową wystawę artysty pochodzącego z Wożuczyna, Edmunda Monsiela, jedyną taką na Zamojszczyźnie, ale i w województwie lubelskim.
Co prawda my mamy na wystawie skany, ale no, jest to jedyna stała wystawa tego artysty znanego w całym świecie, w ogóle w Polsce. No bo muzea mają po kilka prac, natomiast skany w oryginalnej wielkości u nas na stałe wiszą i ta wystawa co jakiś czas krąży po Lubelszczyźnie.
Na wystawach prezentowane są także archiwalne zdjęcia pałacu w Wożuczynie, który sto lat temu był perełką lubelskiej architektury. Są także fragmenty rzeźb, naczynia prehistoryczne czy kafle zamkowe i pałacowe.
Teraz trochę